Nie, tu nic nie ma. Tędy też nie przejdziemy.
Spójrz na te materiały. Budowa trwała pewnie w całe wieki.
<laughs> Z wielkimi stosami forsy.
Wiąże się wielka nieodpowiedzialność i brak umiaru.
Cóż, gustu w sklepie nie kupisz. Jasna cholera.
No, koloniści się odnaleźli. Przynajmniej po części.
Jezu. Armaty, barykady. Co tu się wydarzyło?
Doszło do jakiejś bitwy.
To było pytanie retoryczne.
I
Ale kto walczył z kim? I o co?
niektórzy z nich mają porządniejsze ubrania. Chyba żołnierze.
Czyli koloniści przeciwko żołnierzom.
I jeśli to jest skarbiec...
To ktoś ewidentnie próbował się do niego dobrać.
Ta, oby mu się nie udało.
Oby.